Zapraszam Was na live'a, podczas którego będę nagrywał odcinek z turnieju Gwinta. Live będzie o dziesiątej zero zero dzisiaj, podczas którego będę właśnie nagrywać odcinek, będzie trwać dziś godzinę, a o osiemnastej mamy znaki zapytania. Więc serdecznie zapraszam. Oczywiście możecie zapoznać się tutaj z informacjami, na przykład z regulaminem, z moim sprzętem. Macie linki, przykład. E, tutaj też macie linki do tańszych gier, e, do Steama. I możecie mi coś na Steamie dać. I później zrobiłbym giveawaya. To by było na tyle oczywiście. Wbijajcie na live'a. Pośmiejemy się trochę. Możecie zadać pytania. Jeszcze nie mam monitora, ale na następnym już będę miał. Więc to by było na tyle. I oczywiście przypominam, że w każdą sobotę mamy live'a o osiemnastej. Teraz, jako że odcinek będę nagrywać, to o dziesiątej jeszcze doszło. To by było na tyle. Siema.